Siemano widzowie, ja jestem Michu Gaming, a dziś przejazd linią dwieście od przystanku Juchnowiec Kościelny do Wojszki.
Wtedy pół roku nie było.
A my za chwilę dojdziemy do przystanku Wólka, numer przystanku dziewięćset trzydzieści sześć.
Trochę głowy No to no wybuch.
Kierowca zamiast przyjechać piętnasta trzydzieści pięć, to oczywiście piętnasta trzydzieści siedem.
trzydzieści parę, po trzydzieści parę i pracują.
Jedziemy Iveco Kapeną dziewięć dwa cztery, bo dziewięć dwa trzy chyba wycofali, nie wiem. Jeśli wystarczy w ogóle tutaj do pamięci, to może nagram też, wiadomo, dwieście jeden.
Jak nie będą no, krzyczy, choroby. Przyjdą jak środka mój.
dwieście już dawno pojechało na Simuny, czy tam Simuny, nie wiem jak to się wymawia.
Postawić tą piłkę. No, to i robota, jestem w domu.
To już jest mój drugi raz, kiedy serio jadę tym, tym dwieście dwa.
Nie ma, nie ma chłopca, nie ma chłopca. Nie ma
Nie, że drugi raz jadę dwieście dwa, to jeszcze drugi raz jadę tym Iveco.
Nie, no już. Ktoś tam na zakupił ktoś, ktoś tam. Ja, ja tam nie tego nie już się sprawa
Ha, kierowca w ogóle otworzył sobie to, bo żeby nie wchodzić przed nimi.
nie ma Coś tam
Nikomu i kierowcom się nie chce też czekać, aż się te drzwi zamknę, tylko już ruszę od razu i będzie pip, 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 pip. Oczywiście strasznie głośna jest ta kapena.
Sklep był tutaj, latali.
Ogromnie. Dopiero za dwa, dopiero za dwadzieścia minut będziemy na Wojszkach. Wow. No bardzo fajnie. I sorry, że jeśli mało to widzicie.
A, poszła. No może do domu?
Pierwszy raz w ogóle robię, no dwie, to jest pierwsza moja linia podmiejska na kanale. Albo może to będzie dwieście jeden właśnie i to będzie połączenie linii. A dwieście oczywiście nie będzie dziś już, bo pewnie to już był ostatni chyba kurs. Albo jeszcze będzie o szesnastej, tylko ja nie wiem. I nie nagrywam oczywiście później z Wojszek do Juchnowca Gościnnego. A teraz to już rozumiem, jak to nagrywać Wólka. Mhm. A my dojechaliśmy do przystanku Wólka. Numer przystanku osiemset trzydzieści sześć. Okej, przepraszam. A za chwilę dojdziemy do przystanku Biele Pętla, numer przystanku osiemset trzydzieści siedem. I jest tutaj też oczywiście Grażyna dwa zero w tym.
Oczywiście bez klimiacz, bo klimy nie ma. Jezu, stary, znaczy tfu, widzowie, strasznie lubię jeździć tymi pod...
Ale jeszcze taki upał się robi, ciepło się robi.
Ty, tymi podmiejskimi liniami, strasznie lubię jeździć, nie wiem czemu.
Szkoda taka, tam prawie on już
Pyk.
Tak?
Bo wcześniej nie rozumiałem, jak są przystanki porozumiane.
Bo ja czytałam książkę. Nie widziałam.
Porozstawiane właśnie, nie wiedziałem, jak one są, no, porozstawiane i teraz już rozumiem dopiero.
Tak? Widziałam. No to już taką na pogodę.
Pyk. Jezu, jeszcze tak twarzą zrobiłem. Po co ja tak robię? No pyk, cały czas lecimy. Nie będzie wreszcie tutaj przerywek takich, że światło i za chwilę się tak mówi. Wiele. Pyk, pyk, oj. A my dojechaliśmy do przystanku Biele Pętla, numer przystanku osiemset trzydzieści siedem.
Wczoraj
No dobra, my idziemy na kolejny przystanek, czyli Złotniki, numer przystanku tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem.
tak zdjęcie i, i kuzynka, dwadzieścia sześć lat. Nie, nie dużo nie, nie widziałam jeszcze. Kilka lat temu, kilka lat temu, trzy lata temu pisała. Do siostry pisała, ale na razie siostra zajmuje się, co się stało.
Pyk. Strasznie lubię, widzowie, te podmiejskie, no serio.
To to zajęta pogrzebem. Jeszcze pisała.
Aktualnie jest piętnasta, jakby coś ktoś pytał.
dwadzieścia cztery lata, atrakcyjna kobieta. No nie wiadomo, ona nie wie.
Ciekawe, jaki numer boczny będzie na dwieście jeden.
Chciała dowiedzieć, ale ona na razie nie dopisuje, bo zajęta ta siostra. Jeszcze siostry nie wiedzą.
To mnie ciekawi. Pyk, pyk.
No, gdzie?
Jest pyk. A my dojechaliśmy do przystanku Złotniki numer przystanku e, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem. A my za chwilę dojdziemy do przystanku Złotniki, Kolonia, numer przystanku tysiąc czterysta siedemdziesiąt siedem.
A to to pani, no, na, na swoje pani nie żyje tyle świata, mojego kuzynka taka, dwadzieścia cztery lata, ona już nie wiem, no nie wiem.
Za siedem minut już na wojska? Wow.
Atrakcyjna. W Niemczech była, córeczka została, no.
Pyk.
Niedawno, no, no,
Jedziemy.
dwie siostry są w Niemczech żyją, dziecko ma. Sama to tutaj jakaś kuzynka. Nawet trzy lata temu miała drogę, ona zajęta pogrzebem.
Jakie lubię widzowie sery, naprawdę z podmiejskie.
A i szef, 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 ona pracowała w firmie, centralnie pracy, szef zmarł, piąty, jak chowali, czterdzieści jeden lat, czterdzieści jeden.
Pyk. Zakręt. Kiedyś jak ja chciałem to nagrywać, to nagrywałem na, na, na właśnie dziewięćset dwadzieścia pięć, czyli tym pokraczku.
Trójka dzieci. I to córka wzięła.
A teraz mam takiego kapena mi się trafiła.
I teraz nie wiadomo, kto będzie kto będzie żenić, jak żenić, czy jak, bo to ojciec też
I dobrze, że mi się kapena akurat trafiła.
to będzie, jak będzie teraz warunki,
Wy to pewnie widzicie pierwszego lub albo drugiego sierpnia, a ja nagrywam to trzydziestego pierwszego lipca.
będzie gdzieś wychodził w miarę czasowo, on trzy czwarte okazji, no to, bo tam operację robili pani na jelicie tego pana.
Pyk. Ej, jakim cudem już minęliśmy przystanek?
On zaraz operację poszedł.
A za chwilę dojdziemy do przystanku Tłuczówka, kościół, numer przystanku tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć.
No. I on rodziców mają trzy siostry w pracy.
Nie wiem, po prostu nie zauważyłam chyba.
To młoda osoba dwadzieścia cztery lata, samo życie, samo życie. Jeszcze jak jest dziecko, a wczoraj mówiła, że pani yy, siostry chowali, niedawno, niedawno, trzydzieści cztery lata, mężczyzna, trzydzieści cztery lata, ale dzieci nie mieli, jeszcze inna pani była.
Co jest? A my dojechaliśmy do przystanku Truciówka, kościół, numer przystanku tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Nie wiem czemu, ale my tam powinniśmy z przodu się zatrzymać, ale nieważne.
To sześćdziesiąt dziewięć tam na boku miesiącu zmarło też dwa tygodnie temu, w wieku pięćdziesiąt miesiącu pani, to yy, umierała yy, świadomie, świadomie.
O, o tym mówiłem. A my za chwilę dojedziemy do przystanku Dorożki, Kolonia, numer przystanku tysiąc siedemset trzydzieści sześć.
sześćdziesiąt dziewięć lat, pan no. A tam co tam mieszkają terapia?
Pyk.
Tam to taka bomba, tam tutaj to pani.
Tak gorąco widzę, że aż no, moja twarz jest gorąca. X D. Wyszłem od ten, chyba od czternastej z domu lub trzynastej. Nie no, trzynastej z domu wyszłem. Cały czas jedziemy. Przepraszam, nie, zaraz dopiero. Tam dojechaliśmy na przystanku Kielczówka Kościół. Numer przystanku tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Czyli mi się tam coś pomyliło.
No mówimy jeszcze mówię pani tam, bo ona przy kościele tam pomaga trochę tam. To, to poszedł do do różnicy, aparatu
Dobra. My już jedziemy. Musiałem na chwilkę przerwać.
a Wiechnowę przyszedł z Rzymu. Oczywiście przyjechał z Rzymu.
Hm. Nie wiem, co się stało, zgasł przez chwilę. Fu. Teraz nie wiem, do jakiego przystanku dojdziemy. Znaczy dojdziemy, za chwilę dojdziemy, za chwilę dojdziemy do przystanku Dorożki Kolonia. Nie wiecie, jaki numer przystanku, bo już mówiłem. Hm. Zgasł przez chwilę. Tfu, nawet nie wiem czemu. Pyk. Tylko sobie tylko Żeby było K P N, tam, tam, tam. Nie wiem, czy to nie będzie przypadkiem tu przystanek, który jest Zajączki Las. Czy to po prostu dalej, o. Co? Źle. A teraz to inaczej pokazują źle. Nie wiem, jaki numer przystanków jest i jaki będą idziemy przystanek. Więc pamiętajcie, że, że to zależy później w edytowaniu później. Będę wam mówić, jakie przystanki dojdziemy. Tam będą napisane. Pan kierowca drzwi, kto od razu otworzył przednie drzwi. Nie wiem. Ciekawe, czy ktoś w ogóle na Wojskich mieszka.
Pyk. Podział teraz Grasina. O, znów się załadowało. Dorożki Kolonia. pięć minut do Wojszek. Jezu. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie linie podmiejskie, bo ja tak. Szkoda, że nie zrobili na przykład do linii dwieście pięć. A my właśnie dojechaliśmy do przystanku Dorożki Kolonia, numer przystanku tysiąc siedemset trzydzieści sześć. A my za chwilę dojdziemy do przystanku Zajączki Las, numer przystanku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Nie, a nagle się załadowało, że Wojszki numer dziesięć. Nie wiem, co jest grane. O co chodzi? Pyk. My cały czas tak pędzimy. O, jest chyba największy skuter w mieście. Nie wiem, ty. Jaki to skuter model i ten? Psa Iveco, coś tam jakieś Iveco Kapena. Pyk. Wojszki, aha. Czyli minęliśmy tam ten przystanek. Znów będę mieć problemy, jak, jak my dojdziemy. My za chwilę dojdziemy do przystanku Wojszki numer dziesięć, numer przystanku tysiąc sześćset sześćdziesiąt siedem. A my dojechaliśmy właśnie do przystanku.
A to malutki no.
Oho, znów zgasł.
I taka zaraza.
Widzowie.
Pomidorów dużo, pomidorów tak. Ale nie idą te pomidory, Jezu.
A my właśnie teraz dojechaliśmy do przystanku Wojszki numer dziesięć, numer przystanku tysiąc sześćset sześćdziesiąt siedem.
O, widzisz, no, a tak, tak. Cukinia jest.
I my za chwilę dojdziemy do przystanku przedkońcowego, czyli Wojszki Wieś.
A jeszcze do Wodcie, chodziłam do Wodcie. A widziałam kotlety y, warzywami.
Pyk.
To Tankowane, marchewka, ziemniak, jajko, tam yy, przyprawy. A no to też, gdzieś tam ten, chodzisz ten, yy, internet, to Kubarka wiedziało, bo ja się ma jak. I tam taki jogurt, czosnku dodać, sos nawet dają, czosnkowy, nawet czosnek
A my dojechaliśmy do przystanku Wojszki Wieś.
i tak o.
Nie wiem jaki numer przystanku.
Marcheweczka, ziemniaczek tankowany.
I my jak zwykle tutaj w lewo zakręcamy. I za chwilę dojdziemy do przystanku Wojszki.
Ja tylko octem robiłam.
Końcowego naszego.
To robić. Ja się ogórki. No jak ogórki. Szkoda. A no tam czy to jest, czy nie. Jest, to jest.
Pyk.
Dużego no, no. Tak, tak.
A.
To no, dobre jest.
Współczuję dla tych, którzy musieli sobie wybrać za górę. Pyk.
No jabłka robią niektórzy. Wczoraj pani Prada właśnie mówiła do mnie, że jabłka, jabłka w kostkę, troszkę cukru i tak po prostu pięć minut posmażyć.
Czekamy cały czas.
I później troszkę szarlotki i tak prosto by było. I nawet dobre.
Trzeci raz już zgasł widzowie w ogóle, nie wiem czemu.
A teraz tam człowiek tam Jak trzeba będzie coś tam w sensie kupić. Tak, tak.
No raczej to widzicie pierwszego sierpnia, powiedzmy.
Ja pamiętam, o parę słoiczków, bo tam kilka tam jabłoni tam u nas jakiś tam było, czy lubię. No to, o, no to ja myślę, porobię tych kilka, to, to, to ja tam najadła, tak najadała się, czyli a tego wszystkiego to jest, to jest.
Myk, myk.
Czy pomrożony.
Pyk.
No teraz no co człowiek może w domu siedzieć, nie zajmowałby się. No właśnie, a tak, a tak to tam niekoniecznie ma ochoty. Nie ma ochoty nawet. No dokładnie.
Siup.
Nawet na zakupy właśnie. Jak zechce się przyjechać, czy to Bo jak była promocja, taki słoik dziewięć litrów tego chlebowe, to to czterdzieści dziewięć dla To super.
No, pyk. A my dojechaliśmy do przystanku Wojszki.
Bo tych coraz promocje różne.
Do przystanku tysiąc siedemset czterdzieści.
Zakupisz wiele
Mam nadzieję, że się podobał odcinek. Znaczy nie podobał, bo jeszcze będzie dwieście jeden i widzimy się na właśnie dwieście jeden.
A wiesz, też raz jakiś czas. Kolega tam koleżanka dostawał.
Jednak nie będzie dwieście jeden.